Cześć! Dzisiaj omówimy sobie drzewo, które na pewno już kiedyś widziałeś w lasach. Drzewo, które jest głównym gatunkiem lasotwórczym w Polsce. Pinus sylvestris, sosna pospolita. Zapraszam. Widzieliście? Bo jest tego najwięcej spośród wszystkich gatunków lasotwórczych w Polsce. A ile dokładnie? Dokładnie 67%. Czy ta liczba robi wrażenie? Dla porównania ostatnio kręciliśmy odcinek o naszej jodle pospolitej, Abies alba, i jak się okazuje, jej jest tylko 2%, więc 67% to jest nie dużo, to jest bardzo dużo. To jest aż niewiarygodne. Dobra, dobra, ale jak to się w ogóle stało, że jest jej aż tyle? Nasz kochany kraj w swojej długiej historii miał momenty, gdzie mili sąsiedzi napadli go, zrównali go z ziemią, nakradli ile się da i wycięli wszystko, co się da. Lesistość pod koniec XVIII wieku mogła wynosić nawet 40%. Przynajmniej tak podają źródła, do których udało mi się dotrzeć. Po wojnach, potyczkach i szczególnie po II wojnie światowej lesistość wynosiła zaledwie 20%. Obecnie dzięki ciężkiej pracy naszych leśników lesistość wzrasta i wynosi prawie 30%. Ale wróćmy do rozwiązania naszej zagadki. W latach powojennych, gdy Polska z racji swojej sytuacji geopolitycznej znalazła się pod kolejną okupacją, a sytuacja lasów była tragiczna, trzeba było znaleźć szybkie rozwiązanie. Z uwagi na to, że sosna w swoich wymaganiach jest predatorem, szybko rośnie, nie wymaga dobrej gleby, jest świetnym materiałem, padło właśnie na ten gatunek. I co zrobiono? No, posadzono jej bez opamiętania wszędzie, gdzie się tylko dało, w miejscach, gdzie teoretycznie nie powinno jej w ogóle być. Czy to oznacza, że zrobiono źle? No nie, bo nie możemy się odnosić z dzisiejszych czasów do czasów, które były kiedyś, bo były bardzo ciężkie. I na tamten moment to była bardzo dobra decyzja. Dzisiejsza liczba 67%, jeżeli chodzi o sosny w naszych lasach, pochodzi właśnie z tamtych czasów i jest pokłosiem tamtych decyzji. Sosna pospolita to drzewo, które osiąga od 25 metrów do nawet 35 metrów wysokości, choć zdarzają się i wyższe osobniki. Oraz pierśnicy, czyli średnicy pnia na wysokości 1,30 m do nawet 1,5 metra szerokości tak naprawdę. Jest to bardzo rzadkie, bo w większości jednak sosny są posadzone na ubogich siedliskach i osiągają bardziej taki rozmiar. Ma stożkowaty pień oraz cechy, po których łatwo przyjdzie Wam ją rozpoznać.
Pierwszą cechą, po której rozpoznacie naszą sosnę z daleka, jest dwubarwny pień. Od spodu jest jasno-szara, natomiast gdy już wespniemy się na górę, robi się taka pomarańczowo, lekko brązowa. I tym właśnie wyróżnia się znacząco tylko sosna pospolita Pinus sylvestris. Inne sosny, jakie występują w Polsce, na pewno nie mają tak dwubarwnego pnia. Jest gatunkiem sosny dwuigielnej. Takich gatunków w Polsce jest kilka, ale tylko sosna pospolita ma każdą igłę, którą Wam pokażę na przybliżeniu, obróconą wokół własnej osi, tak naprawdę skręconą o 180 stopni. Niby zwykła pospolita sosna, ale ma coś wyjątkowego w sobie w rozwoju szyszki. Sam cykl rozwoju, co już robi wrażenie, trwa 3 lata, a zapłodnienie szyszki, czyli tak naprawdę zapoczątkowanie tego rozwoju przyszłych osobników, następuje dopiero roku drugiego. W pierwszym roku dochodzi tylko i wyłącznie do zapylenia i powstaniu malutkiej szyszeczki. Dopiero w roku drugim dochodzi do zapłodnienia i rozwoju tej szyszeczki do pełnoprawnej szyszki, a w roku trzecim dosłownie może zajść dopiero otwarcie jej i wysypanie się nasion. Rośnie bardzo szybko i dożywa od 300 do 350 lat. Niestety, jak każde drzewo w Polsce, każde drzewo na świecie, jak starsze osobniki, w takim wieku już strasznie chorują i zazwyczaj mają potężne wady drewna w postaci chorób i grzybów, które je chętnie zjadają. Jest obszar w Polsce, na którym nie występuje w ogóle sosna pospolita. Jest to dość ciekawe. Ten obszar to Bieszczady. Oprócz tego, co widzimy tutaj na zewnątrz, dookoła w górze, jest również to, co jest pod spodem w glebie. I tym czymś jest niezwykły system korzeniowy, bo sosna ma zarówno system palowy, czyli dosłownie wbity pień na kilka metrów w głąb gleby, oraz rozbudowany system powierzchniowy, który może zarówno zbierać wodę deszczową, jak i ten palowy wodę gruntową. Jest to o tyle niesamowite, że sosna prędzej złamie się w połowie w przypadku ogromnego wiatru, niż wywróci się z korzeniami. Zapytacie, dlaczego ta cecha i ta wiedza jest na tyle ważna, żeby o niej mówić? Bo jest to o tyle istotne, gdy na przykład posadzimy gdzieś świerka. Świerk ma bardzo płytki system korzeniowy i na płaskim terenie przyjdzie wichura i go przewróci. Dlatego też czasami dookoła świerków sadzi się różnego połacie innych drzew, które mają chronić czoło lasu przed mocnym wiatrem. I na przykład w głębi możemy posadzić świerka na dobrej glebie, natomiast dookoła, żeby ochronić go przed wiatrem, sadzimy inne gatunki, jak na przykład taką sosnę. Sosny mają fajną zależność, że w ciągu roku przerastają tylko i wyłącznie na węźle. Węzeł to jeden taki tutaj okółek, prawie tak potocznie nazywając, tych gałęzi, czyli Ten tutaj przyrost pomiędzy tymi dwoma węzłami to jeden rok. I dzięki temu możemy na przykład na przykładzie tej sosny policzyć, ile ma lat. Czasami takie węzły zanikają z czasem, ale pozostają blizny, po których można zobaczyć ich dawne miejsca. Policzmy wiek tej sosny. Ja mogę policzyć od dołu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No i tutaj ósmy przyrost, zobaczcie. Ta sosna ma 8 lat do chwili obecnej. Proste. A teraz możecie tym się pochwalić przed znajomymi. Sosna jest git jako gatunek, jak każdy stworzony przez naturę, ale monokultury już nie, bo są zagrożeniem. Nie tylko takim, że jak przyjdzie pożar, to może pochłonąć cały las. Nie tylko takim, że przyjdzie pasożyt, patogen lub grzyb i też pochłonie cały las. Monokultury są złe i je zwalczamy obecnie. Dlatego przebudowywuje się te drzewostany, które ktoś kiedyś posadził w sposób niewłaściwy. Taka też rola leśników obecnie. Słuchajcie, na horyzoncie, oprócz tego, co my sami ludzie wykonujemy na naszej planecie, pojawiają się zmiany klimatyczne. I ktoś może powiedzieć, spoko, zrobi się cieplej, zmieni się klimat, ale wszystko pozostanie na miejscu. No nie do końca, bo obecnie prognozuje się, nawet są takie szacunki, że nasza kochana sosna, która stanowi, przypominam, 67% drzew w Polsce na terenach zalesionych, to sosny, wymrze w Polsce. I jest to spowodowane zmianami klimatycznymi. Poza tym wiele chorób, na przykład jemioła rozpierzchła, która kiedyś 40 lat temu była wyjątkowa, była zjawiskiem wow, że ludzie ją zbierali do zielników, dzisiaj jest na każdej prawie sośnie. Jej przeszkodą była ostra zima, której nie za bardzo lubiła. Dzisiejsze zimy są łagodne, dzięki czemu swobodnie rozprzestrzenia się na każdym gatunku tak naprawdę. Co to oznacza dla nas samych? Jeżeli zabraknie nam sosny pospolitej, to będziemy zmuszeni przebudować naszą gospodarkę, bo cały przemysł drzewny jest skoncentrowany w Polsce właśnie na sośnie. To oznacza wzrost cen, wzrost rachunków, wzrost innych różnych danin państwowych. Czy źle, czy dobrze, sami to musicie ocenić. Dla przykładu nie ma tragedii, bo w takiej Francji najpopularniejszym gatunkiem jest dąb, więc nie musi być tak, że w Polsce sosna ma zawsze górować. Obecnie przebudowywuje się te drzewostany, żeby uniknąć sytuacji, w której obudzimy się z ręką w nocniku. Bardzo Wam dziękujemy za zostanie z nami do końca. Zapraszamy Was do zobaczenia innych materiałów tutaj o Jodle Pospolitej, wejścia na nasz kanał i zobaczenia innych filmów, które mogą Wam się spodobać, bo oprócz tego, że nagrywamy naturę, czyli to, co kochacie, to również przygody i różne ciekawe miejsca w Polsce, w których możecie się odnaleźć. Jeszcze Wam bardzo dziękujemy za to wszystko, co mogliśmy dla Was zrobić. Cześć i do zobaczenia w przyszłych materiałach.